Tak.
Dobra, to ja już mam przygotowany plan. A, ty budujesz, tak? Dobra. To ja osłaniam.
Też możesz budować, szybciej skoczymy.
Aha, dobra. To ja będę budował podłogi.
A gdzie reszta?
No,
Sz, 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 sz. Miałem budować podłogi, kurwa. Masz.
Dobra, kończę.
Uwaga, wychodzą frontem zaraz.
Cześć, cześć wszystkim.
Heja, heja.
cześć, cześć.
Uwaga, wchodzą na górę. Wchodzą na górę.
Kurwa.
Stability wszędzie na środku dwadzieścia parę procent. Uwaga, na, napierdalam.
Okej.
Eee, dziewiętnaście.
Chodźcie tu na górę wszyscy szybciutko.
Idziemy, idziemy. Jezu.
Ale muszę być teraz, kurwa, szok, nie?
Patrzcie, po, patrzcie dookoła, patrzcie dookoła.
<laughs>
Nie patrzcie na wybuchy, tylko patrzcie dookoła.
Mhm.
Ja obstawiam prawą.
Ja patrzę na piec.
No ta baza jest spora, więc
Pora jest.
Zapatrzę sufit, patrzcie do środka.
Dobra.
Jest coś?
drzwi w każdą stronę nie ma nic.
Drzwi.
Drzwi w każdą stronę.
Nic, pusto.
Okej. Schodzimy, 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 chodźcie tu.
W środku.
Bruno, dostaw schody do każdego elementu.
Okej.
Odsunąć się ze środka, odsunąć się ze środka, schody po tamtej stronie, dobrze. pięćdziesiąt dwa, czterdzieści pięć, czterdzieści sześć, sześćdziesiąt, czterdzieści siedem, czterdzieści jeden, czyli ten narożnik. Eee, środek.
Naprawiają coś. Ale chyba na zewnątrz, nie wiem, bo oni chyba nie obczaili, co się dzieje.
Na pewno obczaili.
Tutaj, gdzie jestem, słychać piece, skaczę w rogu.
Okej.
Po boku są trzy piece na dworze.
I słychać piece.
Otwarte.
Dobra. Patrzcie po drzwiach też.
Uwaga, strzelam, potrzebuję wtedy łóżka, łóżka, turet, uwaga, turet.
Dobra.
Jest turet na, na długo.
Napierdalaj w ten turet i w dupie to mi. A nie, on jest tam daleko. Kurwa mać.
On jest po prawej stronie koło haczeta, idzie do niego tak podejdź, kurwa, żeby go nie, nie tego. Jest chyba tylko i wyłącznie ten turet.
Było słychać budowania.
Mhm. Z której strony on jest, jebaniec?
E, Okej, teraz tak, Weronika, chodź tu.
No.
Chodź tu. E, zes, zeskocz w to miejsce.
Gdzie?
W to miejsce. Sprawdź, czy turet cię łapie. No dajesz, dajesz. Tak, żebyś kurwa mogła się skitrać szybko.
No ale nie wyrzucaj, no normalnie skacz i chuj.
Nie wyrzucaj.
Dobra, stoi.
Okej, stoisz.
Rzucam ci broń na dół.
O kurwa.
Widzę jak jest.
Powiedzcie, gdzie jest turet.
Góra po drzwiach.
Dobra, dobra, dobra.
Mo-
Broń spadła na dół, czemu?
Bo to moja.
Weronika, zbieraj ją. Przebiegnij mi za plecami. Albo czekaj.
Patrzcie po tych drzwiach, kurwa, Mroziu, bo ty patrzysz, co oni robią, kartki po tym. A ja kurwa, ogarniam cztery pary drzwi.
No ja patrzę na drzwi, nie?
Nie, ja, ja widzę dwie pary drzwi i dół.
Też dwie pary drzwi widzę.
Okej, padło.
Dobra, wchodzimy.
Ty, Bruno, weź te z tyłu drzwi tylko ogarnij.
Ja już jestem na dole.
Dobra, można do nas na dół.
Ktoś jest na zewnątrz.
Na dole, na dole jest w chuj drzwi. Sprawdzę.
No ale tu ktoś musi zostać na tym półpiętrze, tu jest za dużo drzwi, z góry mogą nas zajść.
Dobra, no to zostań, zostań.
No.
No. Herki, zostań ze mną.
Mhm. Ja tu w tym miejscu stanąłem, mamy na
Bruno. Bruno.
Stawiaj, stawiaj, dobra, no.
Patrzcie, na, ktoś jest na dachu od nas?
Ja pójdę na dach.
Rozwalają ten. Dobra, dobra. Jest, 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 jest koleś, jest koleś, jest.
Gdzie?
To jestem ja na dachu, kurwa.
Nasz kurwa, gdzie? Tam, gdzie wchodziliśmy.
No, Serafina zabiłem przed chwilą, kurwa.
Tam gdzieś. Aha, dobra, dobra. No ja nie patrzę na czat, jak się coś dzieje.
No.
To jest na dole.
Oni pewnie. Dobra, teraz tak. Schodzę piętro niżej.
Dobra, ja, zosta ja zostanę na dachu.
Kurwa, dwóch, dwóch na dole z bronią, dwóch na dole z
Dobra, dobra, dobra.
Dawajcie, chłopaki.
bronią.
Tu.
Dobra, jestem.
Uwaga.
Muszę kolej zbierać.
Widzę go, Bambik.
Jest, jest. Dobra.
Wskakuję do góry, wskakuję do góry.
Okej.
Dostał dwa razy.
Ja zaraz jestem pod bazą.
Uwaga, wchodzę do środka przez dach.
Dobrze.
Dostał, padł.
Pięknie, pięknie, pięknie.
Rzucam granaty.
Dobra, git. Dobra, rzucaj.
Mrozie, odsuń się.
Dobra. On już nie żyje tam.
Jakiś Serafin na razie padł.
Tak, jak kurwa? Nie żyje, a żyje.
Kurwa, nie, nie żyje, kurwa, ale ko kolejnego za...
A ja, on jebany.
Spokojnie, kurwa.
Ja podchodzę do ich piecy.
Dobra.
Mhm.
Dobra, spokojnie, już nie rzucaj, już nie rzucaj, już nie rzucaj.
Czekaj, ostatni. Ktoś tam wchodzi?
Ja mogę.
Ja jestem przy ich piecach.
Weź mi, weź deser, kurwa. Yy, poz... A, wszedłeś. Weź to zbieraj, ja osłaniam.
Ja mam, Weronika, twój półautomat, jakby co.
Uwaga, zbieram.
Mroziu, chodź tu za mną osłaniaj, ja jednak odbiegam.
To jest na dole tam Bambik?
Ja...
No, kto deser zszedł?
Dobra. Gdzie mam Bruno zejść, mówisz?
Nigdzie tylko osłanie. Jest tam koleś na... A dobra, sorry, sorry, to ja, to ja, to ja.
Ale kurwa, ktoś tu, ktoś tu strzelał, ktoś tu strzelał, ktoś tu strzelał.
Zejść wam tam pomóc, czy osłaniać górę?
Nie wiem, gdzie on jest.
Tak, jest koleś na twoim piętrze.
Ja do was idę.
Jest, wychyla się, wychyla się, deser, uważaj. Tam gdzie strzelam, leży, zajebany.
Nie wiem, kurwa, gdzie on leży.
Penisa jeszcze mu strzelił, nie?
Kurwa, wyjdź na ten korytarz, gdzie jest tak dużo ciał, jest na daleko.
No.
No i tu, o tu prosto.
A dobra, widzę. Zebrana broń. Schodźcie na dół, schodźcie na dół, schodźcie na dół.
Wchodź, mrozie.
Też mam zejść już na dół z góry?
Tak, wszyscy chodźcie na dół.
Czy
Są na końcu śpiwory.
Macie moje rzeczy?
Ja mam twoją broń.
Oki.
E, niszczyć, niszczyć śpiwory.
tam gdzie są ciała schodzić, tak?
Schodźcie na dół, niszczyć śpiwory wszystkie, które zobaczycie. Podnieście każdą broń, która jest, żeby koleś co najwyżej mógł zbroję podnieść.
Ja już na górze jestem, osłaniam od góry.
Gdzieś się odrodził. Zajebany.
Dobra, pięknie. Dobra, schodzę tam do was. Tutaj na dole jeszcze jest, Weronika, ty się nie pozbierałaś.
Weronika, chodź na dół. Gdzieś schody się otwierają.
U mnie?
A, to mrozio, sorry, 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 to ja, to ja, to ja, to ja.
Kurwa, a dobra.
Ej, czekaj, czekaj.
Bo ty, kurwa, to jest taki labirynt, że ja pierdolę.
No.
To ja. O, tu.
Granat.
Ja tu stawiam z jednej strony te yy, schody. Odsuńcie się stąd. Kurwa, jego mać. Mówię, odsuńcie się stąd.
Okej.
Weronika. Gdzie ta kurwa jest? Tutaj jest, dobra.
Okay. Hatchet.
Chodźcie tu wszyscy w jedno miejsce. Tam, gdzie są te skrzynie.
Chyba wiem, chyba wiem, gdzie koleś zaraz wyjdzie. Stoję naprzeciwko drzwi. Zjebnięty. Mam otwarte drzwi.
To jest wuchta surowców.
Dobra. No to zbierać to.
Zbierać, zbierać, zbierać. Niszcz, Weronika, niszcz śpiwory wszystkie. Weronika, niszcz śpiwory.
Niech mnie ktoś uleczy.
Uwaga, idą ponownie.
Już nie ma miejsca.
Yy, są...
No, tu jesteś, dobra.
Yy, czekaj, zarzucę ich tam granatami.
Niższe śpiwory, panowie, bo wybiegacie, a Weronika sama niższy, kurwa, no.
No, ich niszczy, no ja obstawiam, kurwa, ja.
No to we czterech stop stawiamy.
Zbierać lód. Na, na...
Nie potrzeba czterech.
Są dwie pary drzwi tak naprawdę do obstawienia tylko.
Dwie, trzy osoby niech rozjebują.
Z czego ja mam hatchet, kurwa, już obstawiony.
A gdzie są drugie te drzwi?
Masz, Bruno, szeszele?
Mam.
Okej, pod, y, będę potrzebował, żebyś zakurwił szeszelem na tamte drzwi na wprost.
No wprost, dobra.
Tak. O, i odsuwaj się pojedynczo, pojedynczo, na spokojnie. Oni nie mają pewnie materiałów, żeby się odbudować.
Dobra.
Wszystkie śpiwory na pewno zniszczone?
Oby.
Nie, tutaj jest jeszcze śpiwór. To jest śpiwór w przejściu. Tu gdzie ja? Halo? Roziu!
No dobra, dobra, spokojnie.
Herki, lutuj, co się tam da, nie?
To już jestem full właśnie.
W razie okej.
No to w sumie możesz wyjść.
Okay. Dobra, to idźcie, idźcie, idźcie na dach, żeby nas kurwa przypadkiem nie zabudowali.
Albo, dobra, chuj.
Bo będzie lipno.
No.
Laga mam, moment.
Gdzie Liptonek, skurwysyn. Ej, czy tylko ja mam takie ścinki, kurwa?
Chyba tak.
Dobra. Gdzie poszły?
Są śpiwory.
Jak stąd wyjść?
Jest śpiwór, są kolejne drzwi, kurwa, tylko się boję, że mi koleś wyskoczy i... Dobra, zrzucam granaty ostrzegawczo,
Okej.
żeby przesądować. Oj, nie trafiłem jednym. Wybuchłem na piętrze.
Ja odbiegam od bazy. Idę się.
Ktoś, ktoś woda.
W wodzie jest ktoś, w wodzie jest ktoś.
Ja, ja, ja mówię, odbiegam od bazy.
Dobra, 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 dobra.
Idę znieść wszystko.
Ja też idę.
Jesteście sami na dole, ja jestem na dachu, Paweł.
Herki, poczekaj na mnie.
Okej.
Dobra, okej.
Czekam na dole.
Schodzę na sam dół haczetem.
Okay.
Pamiętajcie, że jesteście sami, także walcie.
Jestem bez broni, nie?
Dobra, uciekajcie wszyscy we troje, spierdalajcie, sobie tu dam radę.
Ja na dachu zostanę.
Kurwa. Tylko nie biegaj pod tym dachu, żebyśmy słyszeli, czy ktoś tu koło nas biega. Stój za
Desy się ucieszysz, nie?
Co?
czterdzieści sześć tysięcy kamienia.
O.
No i elegancko.
Dobra, co otwieramy coś do
Dobra.
dwadzieścia jeden tysięcy przepalonej siarki.
Są na golasy. Tutaj mają labirynt tylko, żeby... Do, ktoś gdzieś się zrespił albo spadł.
Ja, ja, ja spadłem.
Okej.
Ja pierdolę. <laughs> Dobra, wychodzimy.
Tu jeszcze jest kurwa koleś niezebrany.
O. Bierzesz go?
Chuj z kodlokiem, chuj z drzwiami. Wypierdolę mu to. Siekierkę biorę, bo się przyda. Yy, Mięso niedźwiedzia biorę, resztę wypierdalam. Robią kurwa typową bazę na drzwi, nie?
Mhm.
E, czekaj, tutaj jest...
No dobra, to co, wychodzimy, czy?
Chwila, przeskanuję. Aha, tutaj sobie zrobili to.
Ja już jestem na zewnątrz, osłaniam was z zewnątrz jakby.
Dobra, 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 dobra.
Sorry, kurwa Gregory, sorry, ale nara.
Mhm.
E, szmatki, dwanaście sztuk wyjebane.
A sąsiadów, kurwa, wszystkich to wyjebujemy do, do cna. Będziemy rajdować później coś, kurwa, na daleko, to wtedy można zostawiać jakieś, kurwa, pierdoły.
Kurwa, nie, nie wylewaj, nie wylewaj, pij. Kto strzela?
Oho.
Zajebał mnie ktoś, zajebał mnie ktoś.
K F C, kurwa, dziwki jebane.
K F C. Dobra, panowie, na dach, zbiórka na dach, zbiórka na dach, a raczej na ostatni.
Kurwa. Jesteście w dwójkę.
Poczekaj, aż przejdziemy i wtedy.
Dobra, widzę dach.
To ty weź z tej, z tej bądź, a ja będę z drugiej.
Mrozie, co miałeś w ekwipunku?
E, nic, tylko ten, tylko podstawowe.
Okej.
Półautomat.
No to.
No i taka amunicja, nie?
Czyli jednego...
I tam osiem strzykawek chyba.
Coś się zrespił.
Patrz na plec. O, ładnie, kurwa.
Akurat wodę piłem, mnie zajebał. Kurwa.
Bruno, kurwa, wychylę na dach.
Dobra, Weronika, weź sprawdź, czy ile jest K F C-aków na serwerze.
Przesunie się może?
Też wychodzę. Jestem sobie na dachu. Jest
Mrozie.
Sorek.
kolesia, widzę. Dostał raz.
Też teraz.
Leczę się. Leczę się do tyłu. Dobra, idę do ciebie.
Dostał.
Dostał za dziewiętnaście.
Dostał dwa razy.
Nie ma mamo. Przeładowuję.
Ale z K F C się strzelacie, czy...
Tak, z K F C.
Wychodzę, tak.
Kolejny, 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 kolejny na dach
Zaraz tam będę szedł.
Jest ich tutaj, kurwa.
Hatcheta. Jest trzech. Bruno, na dół schodami, na dół schodami, na dół schodami.
Dostał.
Bruno, spierdalamy za bat.
Tymi zewnętrznymi.
Tak.
Dobra.
Spierdalamy.
No. Mam to wszystko nagrane. Nane, nane, nane. <laughs> osiem sekund.
sześć sekund.
Dwa rajdy online i dwa udane.
No. I to tak naprawdę chojca żeśmy zmarnowali. Dobra, to tam się już.
szesnaście rakiet poszło.
Sam fakt, kurde, czterdzieści tysięcy kamienia to już jest dla mnie dużo. W tym wipe'ie.
O.
Ja mam jeszcze dwadzieścia teraz w plecaku.